Gry.
Zonie! Czołgiem! Po długiej przerwie przyszła pora na powrót do konsol stacjonarnych. Dziś na tapetę wskakują konsole trzeciej generacji, czyli ośmiobitowe. Tym, co zapewne większość z Was kojarzy z tamtych czasów, to słyszalne zza żelaznej kurtyny echa wojny konsolowej Sega Nintendo. My jednak czołowy produkt japońskiej technologii lat osiemdziesiątych mieliśmy poznać dopiero w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym za sprawą mitycznego Pegasusa, co na skrzydłach upadku systemu przyleciał do polskich domów. Co było pierwsze? Sega czy Nintendo? Zagadka nierozwiązywalna. Jest smutny dla branży rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty trzeci. Producenci w popłochu uciekali do Japonii, by tam bezpiecznie móc pracować. Piątek, piętnastego lipca. Do sklepów trafiają dwie nowe konsole. Zaczyna się pierwsze starcie długoletniej rywalizacji. Firma Sega to do lat osiemdziesiątych jeden z wiodących amerykańskich producentów i wydawców automatów. Najpopularniejsze, które możecie kojarzyć, to Duck Hunt, Blockade, która stanowiła podstawę do stworzenia węża, Punching Bag, jedna z pierwszych maszyn do mierzenia siły, oraz K O Punch, odświeżenie Punching Bag, rozgrywka dla dwóch graczy wydana trzy lata przed kultowym Punch Out Nintendo. Po znamiennej w skutkach zapaści rynku konsol opisanej w poprzednim odcinku serii, siedziba częściowo wyprzedanej już firmy przeniosła się do Japonii. Jak pewnie pamiętacie, w tym roku rynkiem zawładnęły komputery. Sega postanowiła nie zmarnować tak łatwiej do zauważenia tendencji i wydała konsolę również jako komputer z klawiaturą o nazwie S C trzy tysiące, a także w ulepszonej wersji S C trzy tysiące H. W niedługim czasie konsola ukazała się w Australii i na rynkach europejskich. Konsola S G tysiąc nie osiągnęła dużego sukcesu komercyjnego. Przeszkodziła jej w tym doskonałość konkurencyjnego Famicomu, fakt wydania jej w trakcie zapaści rynku, a także zawirowania na wysokich stanowiskach w firmie. Po przemianowaniu firmy na Sega Enterprises wydana została kolejna konsola S G tysiąc M K dwa. Poprawiona została technologia działania systemu, pojawiły się odłączane kontrolery i możliwość grania w grę z Sega Card. Nowe, tańsze kartridże z wbudowaną pamięcią. Ten produkt także oszałamiającej kariery nie zrobił, ale mimo to Sega kontynuowała jego rozwój, a doprowadziło to do wydania znacznie bardziej popularnego S G tysiąc M K trzy, ale o tym za chwilę. Na konsolę wydano sześćdziesiąt osiem gier na standardowych kartridżach i dwadzieścia dziewięć Sega Card. dwadzieścia sześć gier do obsługi wymagało dołączenia klawiatury, co wywołało falę niezadowolenia konsumentów, którzy zaopatrzyli się jedynie w konsolę, myśląc, że to im do grania wystarczy, lub posiadanie S C trzy tysiące. Ze względu na bardzo krytykowane, mało responsywne kontrolery, a także słabą grafikę w porównaniu do Famicomu, S G tysiąc nie przyczyniła się znacznie do rozwoju technologii konsol, jednak ceniona jest ze względu na wkład, jaki wniosła w stworzenie Sega Master System. Pewnie wielu z Was zastanawia się, jak taka konsolka mogła szturmem zawładnąć światowymi rynkami konsolowymi.
Co niektórzy twierdzą, że najważniejszymi czynnikami, które wyróżniały N E S-a, były z pewnością znacznie dłuższe i ciekawsze gry niż na konkurencyjnych produktach, nierzadko z rozbudowaną fabułą oraz bardziej szczegółowa grafika niż w przypadku wydawanych ówcześnie konsol. Nintendo prowadziło wówczas wielce kontrowersyjną, restrykcyjną politykę z firmami tworzącymi gry na ich platformy. Obowiązywał kontrakt, według którego z jednej firmy mogą ukazywać się tylko trzy tytuły na N E S-a rocznie i firma nie miała prawa do tworzenia dla innego producenta konsol. To zapewniło Nintendo dominację rynku i ochronę przed zalewem słabych gier, które zabiły Atari, ale pod koniec życia konsoli uznane zostało za bezprawne działanie. Pierwsze plany zakładały wydanie szesnastobitowego systemu z funkcjonalnością pełnoprawnego komputera i wyjściem na dyskietki, lecz ówczesny prezydent Nintendo Hiroshi Yamauchi zdecydował się na stworzenie tańszej i bardziej konwencjonalnej konsoli, która miała trafić do większej rzeszy ludzi. Długo trwały spory nad zaprojektowaniem kontrolera. Wielu twórców opowiadało się za klasycznym modelem joysticka używanym w amerykańskich konsolach. Ostatecznie wygrała opcja przeniesienia schematu kontrolera z Game and Watch z D-padem po lewej stronie, zostawiając jednak port na podłączenie joysticka. Ot, kompromis idealny. Dodano też przycisk umożliwiający wyskakiwanie kartridża, który nie był absolutnie potrzebny, lecz Masayuki Uemura, twórca systemu, zdecydował, że taki bajer rozbawi dzieci. Konsola została wydana wraz z trzema popularnymi grami Nintendo: Donkey Kong, Donkey Kong Junior i Popeye. Początkowo firma zaliczyła wpadkę. Pierwsza wydana seria konsol posiadała wieszający się system. Lecz producenci szybko poprawili ten błąd, zmieniając płytę główną, dzięki czemu już pod koniec osiemdziesiątego czwartego roku Famicom uznany został najlepiej sprzedającą się konsolą w Japonii. Nintendo powzięło plany wydania konsoli w Ameryce Północnej. W tym celu nawiązało współpracę z Atari, która miała wydać konsolę jako Nintendo Advanced Video Gaming System. Plany nigdy nie doszły do skutku. Coleco bezprawnie wykorzystało Donkey Konga do reklamy swojego komputera Adam, co uderzyło w ekskluzywną licencję Atari na wydawanie gier Nintendo. Ponadto już następnego miesiąca zwolniony został prezes Atari, więc umowa odeszła w zapomnienie, a Nintendo postanowiło działać zgodnie ze starą zasadą. Chcesz coś zrobić dobrze? Zrób sam. Początkowo na rynek amerykański trafić miał Nintendo Advanced Video System, czyli konsola wzbogacona o dodatki w postaci klawiatury, nagrywarki kasetowej, bezprzewodowego joysticka i specjalnego dodatku w postaci kartridża umożliwiającego programowanie w Basicu. Jednak i te plany się nie urzeczywistniły. Twórcy pracowali więc jeszcze bardziej zawzięcie, wskutek czego gotowa do wypuszczenia na rynek konsola zaprezentowana została w ramach Consumer Electronics Show już w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku jako Nintendo Entertainment System, czyli N E S.
Wydawanie konsol do gier w Stanach w tamtych czasach wiązało się z ogromnym ryzykiem. Społeczeństwo już ostatecznie pożegnało się z tą przestarzałą technologią. Nintendo zatem postanowiło promować swój sprzęt jako zabawkę dla dzieci. Co ciekawe, ten zabieg marketingowy Nintendo zbiera swoje plony aż do dziś. W społeczeństwie nadal trwa przekonanie, że to mało dojrzała forma rozrywki. Skupiono się na takich akcesoriach jak Zapper, czyli pistolet do obsługiwania strzelanek, i Rob, robocik na baterię reagujący ruchami na błyski ekranu. Oprócz tego Nintendo postawiło sobie za cel odzyskanie zaufania odbiorców. Jak pamiętamy z poprzednich odcinków, reklamy i okładki gier często przypominały dzieła sztuki, nie mające nic wspólnego z rzeczywistą grą. Znów przywołam flagowy przykład E T. Nintendo więc pokazywało swoje produkty takie, jakimi są. Mimo tego dystrybutorzy niechętnie patrzyli na japoński produkt, więc Nintendo zdecydowało się na ryzykowną dystrybucję na własną rękę. N E S ukazał się początkowo tylko w Nowym Jorku w ilości stu tysięcy sztuk. Każdy zestaw zawierał konsolę, dwa pady, robocika, karabinek i dwie gry. Gyromite i Duck Hunt, nie mylić z automatem Segi o tej samej nazwie. Do połowy tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku konsola ukazywała się już na terenie całych Stanów Zjednoczonych w dwóch wersjach. Jedna standardowa, a druga to Deluxe Set. Posiadała ona także dodatek w postaci Super Mario Bros. Ponadto na rynku ukazało się osiemnaście kolejnych gier na tą konsolę. Aż do Wario Woods, wydanej w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku, na konsolę ukazało się siedemset trzynaście tytułów w Stanach i na terenie obsługującym P A L, zaś ogółem nielicencjonowanych gier jest około sto trzynaście. Liczba nie obejmuje nieoficjalnych spiraconych gier. W ogromnej bibliotece gier znajdziemy tytuły definiujące swój gatunek, takie jak Dungeons and Dragons, Mario, czołowe nesowe produkcje Mega Man, a także pierwsze części serii do dziś pozostające bestsellerami Metal Gear, Final Fantasy. Bardziej szczegółowo grami na N E S-a zajmiemy się w osobnym odcinku, tutaj zaprezentujemy i tak obszerną listę najpopularniejszych tytułów.
The Nintendo Entertainment System. Now you're playing with power. Watch Zelda become a legend on your Nintendo Entertainment System.
Jedną z ciekawszych gier na N E S-a była wydana w roku dziewięćdziesiątym drugim M C Kids, platformówka będąca reklamą słynnej sieci ekskluzywnych amerykańskich restauracji McDonald's. Ekspansywna polityka gastronomicznego klauna nie ograniczała się tylko do N E S-a. Gra wyszła także na Commodore sześćdziesiąt cztery, Amigę, Atari S T i M S DOS, a później na Game Boya.
Dużo też nakomplikowano w sprawie Super Mario Bros. dwa. Gra o tej nazwie na platformę N E S została wydana w Japonii jako Super Mario Bros. dwa U S Version w osiemdziesiątym ósmym roku, zaś japońska ukazała się na rynku amerykańskim długo po premierze w kraju kwitnącej wiśni. Wyszła dopiero na konsolę Wii w dwa tysiące siódmym roku, nosząc nazwę Mario The Lost Levels. Prawdopodobnie Japończycy stwierdzili, że ich utracone poziomy będą zbyt wymagające dla dzieci amerykańskich i trudno im się dziwić, chyba dla nikogo nie są łatwe. Nie jest jednak prawdą, że japońskie dzieci żyły w nieświadomości, jak wyglądał amerykański drugi Super Marian. Osądźcie sami, czy wam to czegoś nie przypomina? Niewątpliwie N E S osiągnął nadzwyczajny sukces na świecie, jednak z pewnymi wyjątkami. W Europie Zachodniej ukazało się dopiero w osiemdziesiątym szóstym roku i przegrało rywalizację z Sega Master System, a na terenie Korei Południowej konsolka straciła nawet swoją nazwę. Mianowicie po drugiej wojnie światowej zaczął obowiązywać zakaz rozpowszechniania jakichkolwiek japońskich produktów kulturalnych na terenie Korei. Z tego powodu dystrybucją konsol musiała się tam zająć firma Hyundai, która z powodzeniem wydała absolutnie niejapońską konsolę Comboy, a także jej następcę, jeszcze bardziej niejapońską Super Comboy. Za sprawą swej popularności N E S doczekał się także pokaźnej liczby kopii. Najsłynniejszą jest niewątpliwie Dendy, tajwańska produkcja, która zyskała wielką popularność w Związku Radzieckim, wydana na początku lat dziewięćdziesiątych. Do roku dziewięćdziesiątego czwartego osiągnęła sprzedaż ponad jeden milion sztuk, jednak na rynku pojawiła się konkurencja. Także klony N E S-a, Kenga i Bitman. Wtedy też nowo utworzona firma Dendy podpisała umowę z Nintendo. Ot, biznes po rusku. Gdzie w zamian za niepromowanie produktów Segi stali się oficjalnym właścicielem praw do dystrybucji S N E S-a w Rosji. Kolejne klony to Family Game w Argentynie, Micro Genius w południowo-wschodniej Azji, Samurai w obrębie krajów obsługujących system P A L, który jest przy okazji pierwszą konsolą w Indiach i coś, co wielu z nas wspomina z rozrzewnieniem, Pegasus, znowuż tajwańska produkcja, który osiągnął ogromną popularność w Polsce, Serbii oraz Bośni i Hercegowinie. Jako że był to klon japońskiego Famicoma, a nie N E S-a, z rzadka obsługiwał zachodnie kartridże z azjatyckimi, radząc sobie o niebo lepiej. Mało kto jednak miał szansę się o tym przekonać. Szerzące się piractwo skrzętnie blokowało rynek przed napływem licencjonowanych produktów. W zamian otrzymywaliśmy tony kartridżów typu one thousand in one, czyli jak każdy wie, wariacje na temat kilku gier. Najpopularniejszym tytułem na tą platformę był Contra one hundred sixty-eight in one, czyli powtórzone wielokrotnie nesowe gry z Kontrą Super Mario Bros. I Tetrisem na czele. Pegasus do dziś jest łatwo osiągalny, najczęściej do zdobycia na internetowych portalach aukcyjnych lub dowolnych targowiskach i otoczony boskim wręcz kultem wśród polskich retrograczy. W późniejszym czasie na rynku pojawił się także Power Pegasus sixteen bit, tym razem stanowiący klon Sega Mega Drive, jednak nie osiągnął aż takiej popularności.
Nadciąga rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty piąty. Na horyzoncie ukazuje się cień Segi. Ale o tym już w drugiej części, na którą zapraszamy już w niedługim czasie. Prócz wielkich graczy, takich jak Sega i Atari, zaznajomimy się z zapomnianymi już konsolami amerykańskimi i angielskimi, a także wspomnimy o komodorkowym epizodzie na rynku konsol. Także subskrybujcie, by nic nie przegapić. Hej!